Witam, cześć i czołem. Jesteśmy na obozowisku. Dwa litry wody już poszły, jeszcze mam dwa litry w zapasie plus U S Army Canteen, czyli manierka, czajnik Esbit, piłę Laplander Bahco. Polecam piłę Laplander Bahco. Jest ona niesamowita w swoim wydaniu. Patelnia, garnek, ognisko, łyżka zajebana z domu, brzydko mówiąc. Kawy się jeszcze napiję. Takie moje obozowisko w lesie. Już się robi widno. Tam, proszę Państwa, dam podpowiedź. Jeżeli pójdziemy trochę dalej, yy, dotrzemy na ambonę. Wiem, bo ja często, yy, znaczy często, yy, ktoś kiedyś zapytał mnie, czemu kochasz bushcraft? Czemu ty chodzisz po tych lasach? A ja odpowiedziałem, bo ja kocham lasy. To wcale nie jest nic dziwnego pasja bushcraft. Bushcraft to jest coś fantastycznego, to jest coś, coś nie do opisania, kurczę, no nagram o tym osobny odcinek. Tu mi się zapala ogień biwaku, także pozdrawiam serdecznie, cześć i czołem, Darz Bór.